Dziękuję, że ponownie włączyli Państwo Cire Cafe. Dziś będziemy rozmawiali o jeszcze jednym aspekcie trwającej w Polsce transformacji energetycznej. Perspektywa biura obsługi klienta, relacji pomiędzy firmą dostarczającą energię elektryczną a klientem i o tym już za chwilę w rozmowie. Dzień dobry.
Dzień dobry. Jest mi niezmiernie miło, że Asseco po raz kolejny może uczestniczyć w Cire Cafe. Dziękujemy serdecznie za zaproszenie.
Ponownie wrócimy do coraz ciekawszych relacji pomiędzy dostawcą energii elektrycznej lub gazu a odbiorcą końcowym. Charakterystycznym symbolem, a może modą, o to, o co za chwilę zapytam mojego rozmówcę, jest oferowanie innych usług i produktów, czyli tak zwany cross-selling. W takim razie to pytanie, czy to jest moda, czy powinniśmy się już do tego przyzwyczaić?
Znaczy uważam, że powinniśmy się przyzwyczaić do sprzedaży cross-sellingowej. W chwili obecnej jest to oferowanie produktów i usług przez spółki energetyczne i są, są oferowane produkty w zasadzie obce, nie macierzyste. Natomiast w przyszłości można sobie wyobrazić, że produkty energetyczne będą oferowane przez innych dostawców. Zwróćmy uwagę na przykład na sieci R T V A G D. Dlaczego te sieci nie mogą oferować sprzętu, telewizora, pralki, lodówki w sytuacji takiej, gdzie prąd do tego typu urządzeń będzie objęty specjalną promocją, jakimś rabatem?
To tak patrząc w przyszłość, jako odbiorca końcowy gazu albo energii elektrycznej, to będę coraz częściej podłączany do takiego marketplace'u, do takiego sklepu z różnymi usługami i produktami i z tych usług będę korzystał. Kto będzie mi to sprzedawał?
No właśnie ta sprzedaż może być różna. Z jednej strony mogą być to podmioty macierzyste, z drugiej strony może być to sprzedaż zdalna. Proszę zauważyć, że cały czas jest trend i ten trend został pogłębiony przez pandemię do oferowania sprzedaży zdalnej, do oferowania samoobsługi, a także może być to sprzedaż realizowana przez partnerów. Dlaczego ktoś razem ze swoim produktem nie może zaoferować zmiany sprzedawcy energii elektrycznej?
To wy jako Asseco, jak budujecie infrastrukturę I T, to podłączacie to do systemu billingowego, do back office'u. Jak wygląda to od strony rozwiązań?
Od strony rozwiązań I T kluczem jest system, który stanowi front dla os-, os-, osoby obsługującej. Może to być system self-serwisowy, system e-bookowy, który jest zintegrowany z systemem billingowym będącym w backendzie.
Punkt styku pomiędzy konsumentem, odbiorcą końcowym a sprzedawcą. Dzisiaj to jest mail, faktura w P D F-ie. W najbliższych latach to będzie też aplikacja?
To będzie i aplikacja, i portale samoobsługowe. Jest przede wszystkim profil zaufany, dzięki czemu ja mogę zostać zautoryzowany. Za niewiele ponad dwa lata ruszy Cire. Cire udostępni szereg nowych możliwości w zakresie dynamiki rynku i zmiany sprzedawcy.
I to wszystko będzie mogło być realizowane poprzez portale spółek. Warto jeszcze zwrócić uwagę na obsługę self-serwisową. W chwili obecnej gro obsługi bazuje w biurach obsługi klienta, natomiast trend będzie szedł w kierunku obsługi self-serwisowej. Dlaczego użytkownik końcowy, logując się na swój portal, na swoje konto, nie może wykonać części czynności, takich prostych jak wystawienie faktury, chociażby rozłożenie na raty, gdzie dla określonych warunków brzegowych to powinno zostać mu umożliwione, odciążając pracę użytkowników back-office'owych.
W tej chwili naszej rozmowie przysłuchują się pracownicy biur obsługi klienta, back office'y, front office'y i na pewno pojawia się pytanie, czy w tym wszystkim będzie jeszcze miejsce dla pracownika, dla człowieka.
Ja bym się tego nie obawiał.
Dlaczego?
Mamy dwa ważne aspekty. Z jednej strony w chwili obecnej cały czas brakuje pracowników na rynku. To jest jeden aspekt, który powoduje konieczność wychodzenia w stronę digitalizacji. Z drugiej strony ten ciężar obsługi zostanie przesunięty. To nie będzie już bieżąca praca na biurze, ale będzie to wsparcie sprzedaży. Tak jak już na początku sobie powiedzieliśmy, musimy się przyzwyczaić do sprzedaży i oferowania różnych usług i w tą stronę może wyewoluować obsługa klasyczna back-office'owa.
Postęp technologiczny przyspiesza, mamy coraz więcej rozwiązań, które są oczywiście użyteczne, przydatne, poprawiają jakość relacji, ale w tym wszystkim nie możemy nie zauważyć osób, które są w deficytach, jeżeli chodzi o wiedzę, korzystanie i no to nie pytanie, bardziej pana, pana refleksja, czy to nie jest nowa społeczna odpowiedzialność biznesu, żeby prowadzić też edukację, bo nie wszyscy z tych rozwiązań będą mogli korzystać.
To jest bardzo ważny element, przede wszystkim i edukacja, a także łatwość obsługi rozwiązań, czyli pokazywanie osobom, które mają deficyt cyfrowy, że są w stanie samodzielnie pracować z aplikacjami.
I kto tę edukację ma prowadzić, pana zdaniem?
To jest z jednej strony odpowiedzialność rządowa, programów rządowych, a z drugiej strony każda firma, która chce wyjść na zewnątrz z obsługą zdalną, z obsługą self-serwisową, powinna dążyć do tego, żeby przyzwyczaić swoich obecnych i przyszłych klientów do takiej obsługi, pomagać im to osiągać.
Proszę Państwa, mamy drugi kwartał dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Asseco dzisiaj w studio Cire Cafe i pytanie o mapę drogową najbliższych miesięcy, najważniejsze wydarzenia z Waszej perspektywy.
Jeżeli chodzi o najbliższe miesiące, musimy patrzeć przede wszystkim w perspektywie roku dwa tysiące dwudziestego czwartego i lipca. To, na co zwracamy uwagę, to start C S I R E. Żeby C S I R E wystartowało, niezbędny jest szereg czynności, które są do wykonania zarówno po stronie spółek, po stronie systemów, jak i po stronie usług.
CSIRE to jest wydarzenie branżowe dla uczestników rynku, dla Was jako integratora i wdrożeniowca, a ja jako rzecznik konsumenta i odbiorcy końcowego.
I to te...
CSIRE jest istotne też dla klientów?
Oczywiście.
Dlaczego?
Z jednej strony będzie portal udostępniający informacje dla użytkowników końcowych, a z drugiej strony CSIRE przyspieszy także rozwój rynku. Rynek w chwili obecnej w zasadzie stanął w miejscu. Jest mało procesów zmiany sprzedawcy, te procesy są długie, CSIRE to wszystko nam przyspieszy, a także pozwoli na realizowanie dodatkowych usług, takich jak na przykład faktura na życzenie. W roku dwa tysiące dwudziestym piątym, na koniec roku, zakładane jest, że trzydzieści pięć procent liczników powinno być licznikami inteligentnymi. Dane z tych liczników będą trafiały do CSIRE. Dlaczego użytkownik już końcowy przy pomocy rozwiązań, o których sobie mówiliśmy, platform self-serwisowych, nie może sam sobie wystawić faktury na życzenie.
I to będzie dostępne Pana zdaniem w dwa tysiące dwudziestym piątym roku.
Nawet wcześniej w dwa tysiące dwudziestym czwartym, a w dwa tysiące dwudziestym piątym powinno być dostępne dla trzydziestu pięciu procent punktów poboru.
Faktura na życzenie, CSIRE, czy jeszcze coś na horyzoncie, na co powinniśmy zwracać uwagę, a o czym być może nie mówi się, jeżeli chodzi o przekazy medialne dotyczące energetyki.
Kluczem jest CSIRE i możliwości, które CSIRE da. To będzie główny przekaz. Jeżeli chodzi o sam przekaz medialny w zakresie samego CSIRE, też nadal jest mało znany. To jest przekaz, który trafia do osób znających branżę, dla osób branżowych, natomiast poza branżą on jest jeszcze niedostępny, więc tutaj też będzie bardzo ważny aspekt edukacyjny na temat możliwości, które da CSIRE na rynku energii.
Dziękuję bardzo za tę rozmowę i dziękuję za spotkanie. Proszę Państwa, proszę zostać jeszcze chwilę na naszym kanale na YouTubie. Dziękuję za subskrypcję. E, obok tej rozmowy znajdą Państwo inne wywiady z uczestnikami rynku energetyka, transformacja, transformacyjna dekada. Warto co jakiś czas wracać na nasz kanał na YouTubie. Zapraszam.